Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Apexa. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji i dzwoneczek, łapkę w górę macie niebieska i w górę. Subskrypcja ma być szara, nie czerwona, dzwoneczek żółty. Dziękuję wam za pod ostatnim odcinkiem z Apexa za 80 ileś tam wyświetleń. Dla mnie to jest dużo, pierwszy raz. Najwięcej ostatnim razem było z Fortnite'a chyba 70, nie, 60 ileś tam. Dziękuję. Wczoraj nie było odcinka, bo po prostu zapomniałem wstawić. Przepraszam za to. A więc to jest trzecia próba do nagrania odcinka. Nie słyszeliście tego, mam nadzieję. <laughs> Wyciszę ich. A, fajna gra. 2 na 3 będziemy grać.
Nie robię tego dla sławy czy chwały. Po prostu to lubię.
Tak?
Nie przestanę, bo nie umiem.
To się cieszę. Fajna gra. Chcę powiedzieć. Już tak dwa razy miałem. Że trzy razy miałem. Że raz po prostu nie było nikogo. Drugi raz po prostu nie byłem. No i teraz to jest drugi raz.
Nie każdego.
I trzeci, że od razu zginąłem na początku, bo wybrałem jakieś gówniane miejsce. O.
Skoku. Los, N, U, Pakę, może tam.
Lecimy tutaj. Może.
Kocham ten moment! Ja!
Lecę tutaj, bo to jest moja ulubiona miejscówka. Lotnisko. Tak, nie, baza lotnicza. Broń. Dziękuję za ulubioną. Nie wiem, czemu nie biegasz.
Flatline tutaj.
Kurde, dużo tych broni. Nie, może kogoś trafię. Dobra, tutaj, tu jest jeszcze ten, jakieś miejsce. Tam, nie, proszę, nie, nie leć tam.
Ktoś odebrał mi pierwszą krew. Długa droga do pierścienia.
O! Cieszę się za to, co dostałem. Wiesz co? Wiecie co? O kurde. Jak strefa daleko. Jak będzie dwa, ruszam w stronę strefy.
Przeszukam ten obszar. Osłona ewoluująca. Tutaj. Poziom pierwszy.
Czekajcie. Ładuję sobie to.
To moje, nie dotykać.
Nagłuszacz. To jest debil. Bez urazy, ale nastawił ponad 6 skrzynek.
Nie zamierzam ci dziękować.
Nowy lider za... Mam radę, amigo. Chcesz być szybszy? Zrzuć tę przepaskę. Stabilizator lufy. Tutaj. Poziom drugi. Osłona osobista. Tutaj. Poziom drugi.
Dobrze, słyszałem. No tu ktoś jest. Znaczy, no, że ten robocik tu jest.
Tu jest R99.
Nie lubię. Biorę gówno, którego nie chcę. A! Powiedziałem wam, że jak będzie 2 minuty, to <laughs> idę do strefy. <laughs> W stronę strefy. Chciałbym bardzo wiedzieć o co. Co to jest? To jest skarb, bo jeszcze się nie dowiedziałem. Ja to idę tu.
Może rozejrzyjmy się tutaj.
Jeszcze możesz mi się przydać.
Jak myślicie? Co tu jest?
Tu.
Muszę śmigać szybciej! Rzucam trampolinę!
Czekajcie. Tylko sekunda. Nie, 2 sekundy. O kurde, dłużej to trwa.
Mamy 45 sekund. Jeśli nie macie mechanicznych nóg, musicie się streszczać.
Mam apteczkę.
Mamy tam wieżę skoków.
Oho.
Pora ruszać!
Na torze przeszkód jest ktoś. Tutaj.
Osłona osobista tutaj. Poziom trzeci.
Dobra. A chcę to. Ha!
Pierwszy! Ruchy! Natychmiast! Rapidamente!
No tutaj. No. Ciekawe, czy będzie szybciej. Chyba tak. No dobra. Powód na badanie. Pa, widzisz? Dalej od ciebie poleciałem.
Szybciej!
No, jestem głupi.
Leci trampolina!
Blisko nawet jestem.
Szukam powiększenia magazynku snajperskiego.
Przydałoby mi się. No nie wiem, jakiś szary, może niebieski. Ale jak ja chcę, to nie dostanę. Co ty? Ja znam tą grę. A jak nie mam broni, to wszędzie leży.
Powiększenie lekkiego... Mira, tu jest skan.
A może będzie chciał wziąć? No ja się nie wiem, o co chodzi z tymi skrzynkami. Czy one są jakieś lepsze? Boli mnie to, że nie mogę tego wziąć. Znaczy, nie mogę to wziąć, ale... Nigdy nie strzelałem z Sentinela, on długo jest i chcę wypróbować.
Powiększenie ciężkiego magazynku tutaj.
To dla mnie? A to już... Aha, dobra, to już wszystko mam zapełnione. Mogę oprzeć? Nie mogę oprzeć. Okej, dobra. Chciałem tylko zobaczyć, jak to strzela. No szczerze, nigdy z tego nie strzelałem. Nie okłamuję was. Chyba tylko raz, w panice, jak nie miałem nic do wzięcia. <laughs> No.
Mam tu powiększenie magazynku snajperskiego. Poziom pierwszy.
O.
Dziękuję.
Nie zrobiłem tego dla ciebie.
Tam tak nie wieje nudą.
Idę w tym samym kierunku.
Może zostanę tego krabera. Kraber, no kraber. Taka snajperka fajna. O, to jest lepsze. Wolę to. Bo nie, wezmę sobie.
Plecak tutaj. Poziom Trzeci. Nie martw się, to cię nie spowolni.
Wolę to. A jeszcze nikogo nie zabiłem. Niedobrze.
Szybciej, szybciej, szybciej!
Ja nikogo jeszcze nie zabiłem.
Zaraz uciszę się na dobre.
To nie?
Załatwiony!
O, jedynka, jedynka. Aha, ja sobie zdałem sprawę, że oni... Zapomniałem, że tu w trzech.
Śpieszę się do grobu. Totem wysłał Postaraj się.
Oj nie, zginiemy. Jedynka. Wygraliśmy! Wygrał! Ja pierdolę, dobra. Jak się sobie przegraliśmy, bo to przez to, że nie mieliśmy... Dobra, może się nie tłumaczę. O co chodzi? Pierwszy fragment. O co chodzi? Czekaj, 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 czekaj. No dobra. Szafir. Nawet fajnie wygląda. I mam jakieś powiedzonko. Aha. No, zrobimy to, nie wiem, co to jest, ale zrobimy. Chociaż będę wiedział, jak <laughs> nazwać odcinek. <laughs> Wyciszę. Tylko nie wiem, czy ja gram sam, czy z kimś. Zablokowani. Do tego chcę.
Wybierz mnie, wybierz mnie, nudzę się!
I o to chodzi? Wyposażenie. Gówno, a nie wyposażenie to jest. Znaczy... Czy to nie jest gra dla trzy? Czyli to ma być szara, nie czerwona. Czekajcie, mikrofonik się poprawię.
Dobra. Lecimy. To się nie opłaca nawet. No to nawet nie wiem, po co to zebrałem.
Na bank ustanowię rekord okrążenia.
Potrzebuję... Dobra, dobra, dobra. Coś fajnego. Idę na górę, po bronię. Znaczy po tę amunicję. Ale bo jakie tu skrzynki jakieś są. Dwie. Może coś fajnego? No wątpię. Nie wiem, po co mi plecak. Wiem jedno. Ja nie polecam wam tutaj chodzić. Bardzo wam nie polecam tego miejsca. Znaczy... Kurde! Jest coś fajnego? Tak mam czas. Na spokojnie. Idę tu. Chodź. Co uleczę jeszcze? Bo jak zrobię to wykop ukryty R, to jak to się skończy, jest minuta. Ileś tam. Potki jakieś, znaczy te baterie. Dobra, czego nie potrzebuję? Nie no, nie no, to wezmę. Tego już nie potrzebuję. To jedno. On to nie! Przeżyję.
Używam apteczki!
Widzicie? Czas się stopuje.
I zaraz odkryję. Muszę. O kurde. Zostaw. Idź stąd. No idź stąd! Oj, oj, oj. Dobra, uciekam. Nie ma sensu. Będzie co ja zrobię. To jest dobry myk. Gdzie jest statek?
Ha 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 ha, ale beka z niego, ha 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 ha. Co za... no.
Jestem głupi.
A żebyś wiedział.
Wiecie czemu? Ostatnie. Jestem głupi.
Powtarzasz się.
I zginę przez to. Z moją głupotę.
I tak z głupotą wygrałem, ha ha!
Dobra, jest.
Lamusy te zwierzęta jakieś.
Za sukces. Przez moją głupotę, że nie zabrałem artefaktu, bym zginął. Ale to jest fajne. Pociłem się trochę. Nie wiem, bo już próbuję to przejść, nie wiem, trzeci raz, czwarty. Na pierwszy raz mi to przeszło, bym to zrobił, ale po prostu pad mi się rozładował, pad mi się rozładował. Zobaczymy, co dostaniemy. Mam nadzieję, że to się nadal nagrywa, bo będzie kichał. Co dostałem? Szafir?
Bogactwo!
Dostałem rdzeń Gemini XG. Odpowiada za bardziej zaawansowane funkcje i pamięć. Według wykrytych informacji jest to typ XG, na którego temat nie ma żadnych danych. W razie jest to połowa bardzo rzadko stosowanej konfiguracji bliźniaczej. Do działania potrzebuje drugiego rdzenia. Zawiera złożoną i delikatną kryształową matrycę. Jakiekolwiek naruszenie obudowy natychmiast obróciłoby się ją w pył. Jednostka jest bardzo wytrzymała z wewnątrz, ale niezwykle delikatna w środku. Obudowa wydaje się nienaruszona.
Naucz się lepiej czytać i wyrażać to.
I co? Nagrody za ukończenie. No to jest ładne. Jest projekt, dobra. Dziękuję wam za obejrzenie odcinka. Jeśli wam się podoba, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek, łapkę w górę, macie niebieska i w górę. Subskrypcja ma być szara. No i dzwoneczek.
This is where it ends.